W 1937 roku wyszłam za mąż i myśmy zaczęli urządzać sobie park, żeby sobie zrobić większą przestrzeń. Zaczęliśmy kwiaty sadzić. Zamówiłam cały sad drzewa owocowe i to nigdy nie dojechało i nigdyśmy się tego nie doczekali, bo wybuchła wojna.
Z satysfakcją mam zaszczyt powitać kolejny obraz świata, który już nie istnieje, świata ziemiańskiego, przywołany przez unikalne materiały źródłowe, źródła z archiwów rodzinnych Czartoryskich. To naprawdę budujące, że wciąż światło dzienne widzą te materiały tak, tak ważne i tak, tak wartościowe. Doświadczamy tego niemal na co dzień w naszej pracy w Domu Spotkań z Historią i to dotknięcie czasu końca XIX, pierwszej połowy XX wieku, arystokracji i ziemiaństwa polskiego, to kolejny taki moment już na samym początku aktywności publicznej Domu Spotkań z Historią. Temat się pojawiał, natomiast tym razem wystawa Photo Classeur Adama i Jadwigi Czartoryskich to jest część integralnego projektu, którego część stanowią obok wystawy, którą dzisiaj Państwo zobaczycie. Przepiękna książka, która się ukazała w ubiegłym roku oraz Film zmontowany z archiwalnych dokumentów filmowych rodzin, fragmenty, <clears throat> wybór z tego filmu widzieliście Państwo przed chwilą i myślę, że on bardzo lapidarnie, ale skutecznie wprowadza w atmosferę i przekazu samej wystawy i dzisiejszego wieczoru, a wszystko to za sprawą autorów i wystawy, pomysłodawców, inicjatorów <clears throat> projektu. Witam bardzo serdecznie autorkę, dziennikarkę, fotograficzkę, panią Barbarę Caillot Dubus, wnuczkę Adama i Jadwigi Czartoryskich. Bardzo proszę. I pana Marcina Brzezińskiego, który jako historyk wspierał panią Barbarę w tym dziele, a zatem oddaję głos sprawcom dzisiejszego spotkania. Bardzo proszę.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór Państwu. Mamy wielką przyjemność zaprezentować dzisiaj wystawę Photo Classeur Adama i Jadwigi Czartoryskich w gościnnych progach Domu Spotkań z Historią. Ta wystawa jest częścią większego projektu o nazwie Adam i Jadwiga Czartoryscy, który wspólnie z Barbarą Dubus realizujemy od 3 lat. I na ten projekt składa się książka, filmy, wystawa oraz strona internetowa ajczartoryscy.pl. Gdy zaczęliśmy pracę z fotografiami, z archiwaliami po Adamie i Jadwidze Czartoryskich, najpierw musieliśmy sprawdzić, co te archiwalia zawierają, zabezpieczyć je odpowiednio. I gdy ta praca została wykonana, zobaczyliśmy, że to wszystko stanowi niezwykle piękną opowieść zarówno o parze głównych bohaterów, jak i o świecie, który oni reprezentowali. Postanowiliśmy, że tę naszą fascynację pokażemy innym, spróbujemy się z innymi podzielić. Tak rozpoczęliśmy pracę nad książką Adam i Jadwiga Czartoryscy – Fotografie i wspomnienia. I książka ta ukazała się w zeszłym roku, dokładnie w 100. rocznicę urodzin Jadwigi Czartoryskiej. Książka ta jest dwugłosem małżeńskiej pary, gdzie opowieść fotograficzna jest przeplatana ich wspomnieniami. Walorem tej książki, tak mi się wydaje, jest to, że świat w niej ukazany to jest świat, który i sfotografowali, i opisali główni bohaterowie tej książki. Kolejnym elementem projektu były filmy. Podczas pracy nad publikacją odnalazły się rozmaite filmowe nagrania rodzinne, przedwojenne i powojenne. I one były podstawą filmu, który otworzył dzisiejszy wieczór.
Jest też także kolejny film niespodzianka, który zobaczą Państwo niebawem. Kolejny element naszego projektu to wystawa, którą dzisiaj Państwu prezentujemy.
Tak, więc dlaczego i co to za wystawa? Więc przy opracowywaniu archiwum po moich dziadkach najpierw znaleźliśmy bardzo dużo albumów z takimi malutkimi odbitkami, jak się robiło przed wojną, które trudno często odczytać, więc wszystko zostało zeskanowane. I później zaczęliśmy układać historię do książki. Odnaleźliśmy też bardzo dużo dokumentów, list, wspomnień. I wśród tych dokumentów w szufladzie była kartka, z której się dowiedzieliśmy, że został zrobiony depozyt w Muzeum Czartoryskich w Krakowie. Bliska rodzina w Warszawie w ogóle o tym nie wiedziała. No i pojechałam do Krakowa i tam okazało się, że były deponowane różne malutkie klasery, takie albumiki na negatywy, na takie szerokie negatywy, jakie się robiło przed wojną. I więc stąd pochodzi nazwa wystawy Photo Classeur, bo taka była, to było napisane na tych albumach odzyskanych, więc to wszystko zeskanowaliśmy. No i później chcieliśmy pokazać naprawdę piękno fotografii, więc skoro ja się pasjonuję fotografią, to było i Marcin też, to był kryterium wyboru, było fotograficzne, oczywiście na tle historycznym, tle rodzinnym, ale kierowaliśmy się walorami, jakie są niezbędne w dobrej fotografii, czyli światło, decydujący moment, chwile uchwycone. To można zobaczyć na przykład na tańczących dziewczynkach. No ale mogliśmy to zrobić tylko dzięki temu, że były tak wspaniałe fotografie w tym zbiorze. I już pod koniec życia mojej babki Jadwigi wiedziałam, że ona się pasjonowała fotografią i że od w ogóle młodości i w dzieciństwie już odbijała fotografię na słońcu w zamku we Frajnie. I całą młodość jej towarzyszył aparat fotograficzny. I jest po prostu autorką większości z fotografii, ale pewna tajemnica zostaje, bo zaczęliśmy opracowywać te negatywy już po jej śmierci, więc nie mogliśmy zapytać, czy na pewno to jest ona, jest autorką tych poszczególnych fotografii. Z kontekstu to się domyślamy, że większość i wiemy o tym. No i I taki był klucz do całej tej wystawy. Też staraliśmy się pokazać zdjęcia mniej oczywiste, żeby to nie były takie zdjęcia typowo rodzinne, gdzie są dzieci ustawione na Boże Narodzenie, urodziny, tylko sceny z życia, momenty różne, więc na przykład pożar w lesie, katastrofa samochodowa, albo jakieś pejzaże, też kochali przyrodę, więc to wszystko się przeplata i można to zobaczyć trochę tak jak wyjęte z albumu, czyli nie zawsze ani nie chronologicznie, dosyć to jest taki subiektywny wybór. No i ta wystawa jest dzisiaj pokazywana po raz pierwszy w Domu Spotkań z Historią i później pojedzie śladami głównych bohaterów, czyli w miejsca związane z życiem Adama i Jadwigi, więc po Warszawie pojedzie do Krakowa, później do Zakopanego latem, do Nowego Sącza, do Puław, do Poznania, do Jarosławia pod koniec roku i planujemy w 2015 roku, żeby pojechała wystawa do Wilna, do Lwowa, do Wiednia i do Paryża. Więc jeżeli ktoś ma jakieś pomysły i <laughs> związane z tym, to też zapraszamy, bo będziemy jeszcze potrzebowali dużo włożyć w to pracy. Więc tak za chwilę Państwo to zobaczą.
Zanim opowiemy o filmie Niespodziance i zanim ten film Państwu zaprezentujemy, zapraszamy jeszcze tutaj panią Barbarę Czartoryską, która bardzo prosiła o możliwość powiedzenia kilku słów.
Państwo pozwolą, że ja powiem dwa słowa w imieniu rodziny, w imieniu związku. Nie będę mówić o swoich uczuciach, bo nie o to chodzi. Natomiast chciałam w imieniu rodziny wyrazić wyrazy podziękowania i dla pana ministra, i dla jego doradców, a nie wiem, czy nie bardziej dla jego doradców, za docenienie wkładu w kulturę polską, wystawy, książki. Podziękować dyrekcji i całemu zespołowi, nie będę wymieniać nazwisk, Domu Spotkań z Historią, który przytulił wystawę, a nie pierwsza wystawa tego rodzaju gości tutaj. No nie wiem, czy powinnam dziękować bardziej, że zechciała się z nami, z Państwem podzielić bogactwem swojej rodziny, ale przede wszystkim bardzo gorące, bardzo serdeczne podziękowania człowiekowi, który włożył zarówno w książkę, jak i wystawę dziś, wczoraj, dziś i jutro bardzo dużo pracy, energii, wysiłku, a przede wszystkim serca. I panu Marcinowi w imieniu rodziny bardzo, bardzo serdecznie dziękuję.
Ten projekt, który realizujemy, jest od samego początku pełen niespodzianek. Jedną z takich niespodziewanych momentów było odkrycie, którego miesiąc temu dokonał pan Radosław Poboży, archiwista Instytutu Pamięci Narodowej. Otóż w materiałach filmowych, które tam są przechowywane, odnalazł nagranie ze ślubu pana Jean Caillot, radcy handlowego ambasady francuskiej, z panią Izabelą Czartoryską, córką Adama i Jadwigi Czartoryskich, z 1967 roku. Było to nagranie zrealizowane w całości przez Urząd Bezpieczeństwa na zlecenie Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, przepraszam, departamentu, który zajmował się inwigilacją obcych dyplomatów akredytowanych w Warszawie. W latach 60. Prawdopodobnie powstały tylko dwa filmy na takim poziomie. Pierwszy to była relacja, reportaż z wizyty Roberta Kennedy'ego w Polsce, a drugi to właśnie film ze ślubu państwa Caillot. To, co Państwo zobaczą za chwilę, od samego początku do samego końca, jest autorskim dziełem Urzędu Bezpieczeństwa, który nie tylko film nakręcił, ale go zmontował i nawet dobrał podkład muzyczny. Film nosi tytuł Cokół. Jest to kryptonim, którym była oznaczona osoba pełniąca funkcję radcy handlowego ambasady francuskiej i pod tym kryptonimem zbierano informacje dotyczące kolejnych osób na tym właśnie stanowisku. Zapraszamy na film.